Sztuczna inteligencja jako sektor gospodarki obok przemysłu zbrojeniowego z tych legalnych jest najbardziej i będzie najbardziej dochodowym sektorem w ogóle w gospodarce globalnej. Ja myślę, że te przyrosty rzędu 15 nawet do 28% w zależności od segmentu rynku, one są realne i takie będą. Rynek pracy musi się zmienić, to znaczy kompetencje analityki, analityki w ogóle i analityki biznesowej już się stają dominujące, a będą coraz bardziej.
Spora grupa dyrektorów zwraca uwagę na konieczność tak zwanego rebrandingu czy przebranżowienia istniejących kadr nie informatycznych, ale kadr, które będą wykorzystywać technologię AI w różnych dziedzinach, na przykład kadry, na przykład zakupy, na przykład finanse. Innymi słowy, nie tyle mówimy o rosnącym zapotrzebowaniu na informatyków jako takich, czy programistów jako takich, ale rosnącym zapotrzebowaniu na fachowców, którzy rozumieją narzędzia AI i potrafią wykorzystywać te narzędzia w codziennej praktyce biznesowej w tych dziedzinach, za które są odpowiedzialni.
Wprowadzanie sztucznej inteligencji zazwyczaj zaczynamy od niedużych projektów, od pewnych prototypów, od trochę zabawy, szukania rozwiązań, które gdzieś ograniczą lub poprawią jakość pracy człowieka, dlatego że trochę nie wiemy, w jaką stronę te modele skręcą. I wydaje mi się, że warto zaczynać od miejsc, w których mamy dobre dane i w których historycznie dużo danych zebraliśmy, bo te eksperymenty w tych obszarach dadzą najlepszy efekt.
Moduły sztucznej inteligencji są zaszyte w naszym systemie APM, czyli Application Performance Monitoring. Jest to system, który pozwala nam monitorować infrastrukturę w sposób proaktywny, czyli staramy się wyprzedzić awarię już na etapie anomalii i powiadamiać administratorów i deweloperów o problemach, które zdarzają się w naszych systemach.
watsonx jest kompletną platformą oferującą naszym klientom dostęp do wszystkich narzędzi niezbędnych do utrzymania, rozwoju i zarządzania dowolną ilością modeli AI-owych. Modele wielkojęzykowe to modele, które odwołują się do gigantycznych ilości informacji, do gigantycznych ilości zmiennych. W związku z czym z reguły modele te uruchamiane są w cloudzie, najczęściej w większości przypadków poza Polską. A IBM jest jedynym dostawcą rozwiązań, w których nasz model AI-owy może być uruchamiany w serwerowni naszych klientów, co może i ma znaczenie krytyczne z punktu widzenia szczególności klientów podlegającym bardzo szczególnym regulacjom compliance'owym, bardzo szczególnym wymogom, jak również z punktu widzenia szeroko rozumianej administracji państwowej, która z definicji powinna zwracać szczególną uwagę na to, gdzie nasze informacje przetwarzane w modelu AI znajdują się w momencie wykonania operacji.